No.
Dokumentacja.
No to my tak, wpłyniemy do tego. Do Wisły i później Wisłą.
Wywalił nas przy rzece.
Tak.
O, ludzie płyną. Wywalił nas przy rzece, ale nie powiedział, w którą stronę mamy płynąć.
Nie przeżyjemy, trzeba krzaki jeść.
Wyrzuca balast.
Balast. Pójdzie dwójeczka.
O,
Co to jest?
zabytkowe jakieś.
Zabytkowy korzeń.
Płyniemy rzeką Bzurą.
Bzdura.
To bzdura, kto takie wymyśla rzeki?
<laughs> Uwaga. Aligator po prawej.
Z kamerą wśród zwierząt. Dawaj, podpływaj. Kwa, kwa.
Zawijamy pod prąd?
O kurde, nie.
<laughs> Nie boję się.
Nie. Nie.
Myśli Ani, Ania!
O nie, obróciło nas. Nie przeżyjemy tego.
Powiedz, Ania jest kraksa! <laughs> Zrób tak zdjęcie.
Kraksa. Ło, że się nie obaliło na nas.
O, ja tu się gołębi dla.
O, podpływaj.
O, tak.
Nie bójcie się, my jesteśmy przyjaźnie nastawieni.
Damy wam ciasta trochę.
Będziecie w telewizji.
<laughs> Sławny będziecie karierę zrobić. Jak Michael Jackson.
Kaczuszki. Zrobicie karierę. Nie chcecie, to nie.
Nie.
Płyniemy.
Później kasa.
Płyniemy dalej. Uwaga na patyk!
Ojej! Tu jakieś świnie by zostawiły z daleka.
Ścieki do rzeki ktoś wlewa.
<laughs>
Ładnie. Ale wali pomyjami. Trzaskowski. <laughs>
Rafcio! <laughs> Rafcio atakuje! <laughs> Rafcio zaatakował.
O nie. Tyłem do przodu.
Tak jest. <laughs> Straciliśmy tego, napęd. <laughs>
Orientacja w terenie padła. Kompas zginął.
Tak jest.
Pływamy pod baldachim.
Jest.
Balbachin.
Bachin na wzdłuże.
<laughs> Ale ładnie. Ja.
Mhm.
Pierwsze oznaki cywilizacji.
Jest mostek.
Po 10 godzinach płynięcia pod prąd
Ludzie wyczerpani na maksa.
jest wyczerpani na maksa.
Mhm.
Już pijemy wodę z rzeki, bo nie mamy swoich zapasów. Jest most. Ale hałasują. Ja nie wiem, jak można tak głośno przejeżdżać przez most.
Mhm. Jakby byli u siebie.
To ciszej trochę.
Wchodzimy na ten most, czy nie? Nie ma sensu.
A co to taki most tam?
Aha.
Jeszcze dwa przed nami.
No to się najwyżej na któryś wejdzie, nie?
No. To żeby na nas auto nie spadło.
A, dawaj szybko przepływamy.
Uuu. O ja.
Ile materiału.
O nie. Jedzie auto. Zaraz zacznie się hałas. Trzęsienie ziemi.
Aha. Ojej.
Daj to spokój, jak to można tak hałasować.
Ładne widoczki. Po prawej krzoczki.
Tak.
Po lewej drzewka. Na środku woda.
U góry niebo.
U góry niebo. Zachmurzone.
No, o, uwaga.
Uwaga, zaczynamy.
Włączyłeś? Włączyłeś? Ja technicznie to będę załatwił.
Technicznie musimy to rozegrać. Tutaj jakiś bal leży, żeby nas nie...
Żeby w niego nie przypierniczyć. <laughs> No.
Żeby na nim nie zostać. Dobra, udało się. Technika, technika. O kurde, to będzie ciężko z techniką.
Żeby nie zawadzić o ten korzeń.
Cyk. Cyk.
To nie zatrzymamy się?
Cyk. Dawaj. Technika nas zawiodła, ale to nic.
No, żeśmy przymknęli koło tego.
To przez to, że kamerą się zająłem.
No. Groźniej wyglądało niż było w rzeczywistości.
O, krowy widzimy, ale super.
To jest.
Idziemy doić. Będzie mleko. O nie.
Uwaga! Żebyśmy jak Titanic nie.
Uwaga. Uwaga. O nie.
Uwaga!
O nie.
Uważaj!
O nie.
Może filmujesz.
Co?
Przytrzymać taki, że filmujesz.
Nie, płyń.
No. O.
Klapy.
O, tam następny jest taki. Zapora. Chyba żebyśmy tędy spróbowali, no. Bo tutaj to będzie ciężko.
O!
Tam się przypłynie? Albo tamtędy, no. Cofnąć się. Ej, trzeba się wbić jak ten do konary tam. Tam. Albo podpłyń do tego i będziemy się trzymać tych konarów.
Tutaj trzeba się wpieprzyć.
O, właśnie, właśnie, z lasu tego. No już trochę. O, przejść się, odbij się tak. O!
Dawaj.
O, ale rybki między kolanami. Ale to widać, że już ktoś poobcinał, nie? Bo to leżało tak, że ludzie pójdą się trzymać. Zawsze może te nogi pomoczyć trochę.
Fajnie.
Tam ktoś przyczepę wystawił.
I ostry zakręt. I jedziemy dalej. No proszę.
O, uwaga, uwaga.
Tam dziurki jakie.
Dziurki. Obserwator dziurek.
Konie.
Konie, koniki są.
Idziemy, kradniemy konie.
A ja.
A czy nie, my nie kradniemy.
No. <laughs> Tak jest.
Pożyczymy i oddamy.
To jest chyba grząsko, nie? Znaczy.
A mój piach to piach to. Uwaga. Ach.
Wychodzę, wychodzę, uwaga.
Ach. Czekaj. Czekaj panie, o ślimak się z nami zabrał na gapę.
Silny, ślimak.
Wyjdzie pan?
Ej, da się rad. No, worek chyba wyciągnął, nie?
No.
Łukomol.
Co ty gadasz?
<laughs>
Rozmawiam z nimi.
Człowiek koń.
Ja. Konio.
Koniu, jak żyjesz? Zamawiałeś mycie kajaka? Czy nie? <laughs>
Nie, ale więcej wody w rzece zamawiałem.
No to chyba, że tak.
Dolewają nam.
No i dobrze.
No sytuacja jest nieciekawa.
No.
Nie dość, że pada, to jeszcze mam ten pedikir, manikir czy coś tam.
Będziesz zdrowy. Papierek dotknął.
O, coraz gorzej. Płyniemy.
Dobra.
Na wody. Ciągle pada. Najgorzej jest w tym wszystkim, żeby mnie kupa nie złapała.
I kita!
Nie.
Coś nie chce iść.
Zapewne ci.
Mamy problem.
Już to mamy problem.
Kotwicę wciągnij.
Już to. Kotwica nie była przyczepiona. O, taki tam jest. Mewy, rybiczki. Ciągle pada. Fajnie rzeka wygląda, nie? Jak tutaj tego.
No, takie kropelki.
No, fajnie się w drugą stronę wszystko szło, nie?
No.
No, muszę. Chociaż pada deszcz, nie mam, muszę łyczka wody złapać. Już blisko. Wziąłem łyka, żeby się nie odwodnić, Damian.
No dobrze. Weź chwilę nie wiosłuj, bo chcę nagrać ten deszcz, jak tak wali.
A dobra, spoko, okej. No fajnie. Reklama dla piosenki ciągle pada, nie?
No, super się pływa. Nasze ulubione warunki traperskie.
A po co jeszcze?
A jest bardzo tak przyjemnie, ładna pogoda. Człowiek się nie odwodni na pewno. Jest bardzo fajnie.
Pojedzie do domu, nie trzeba się myć. <laughs>
Nie trzeba się myć. Ale bardzo fajnie te kropelki na wodzie wyglądają.
No, ładnie.
Tak super.
Żeby człowiek palił, to by teraz zapalił.
Tak.
I tak wyluzował sobie. Ale że się nie pali, no to trzeba tak sobie popatrzeć.
Chyba, że marihuanę.
<laughs> Trzeba sobie wyobrażać, że się pali.
No.
Ojeja. Przemokły gacie. Nawałnica. Zdmuchnie nas. Trzeba z kajaka wody wybierać powoli. O, dobrze, że mam tutaj z tyłu tego, no.
Tak.
Tego, no. Co wiosłuje. Wodzireja.
Godzina.
<laughs>
Sterownika.
A, stermistrz.
Uwaga, jedziesz, tygrysie.
Jadę
Dawaj, tygrysie. Dawaj, ostro. Między kroplami.
między kropelkami.
Dobra, jedziesz.
Halo.
No, dobra, dobrze jest. Dobrze jest. Jest, kurde. Jeden koń mocy, jedzie ostro. Nie straszne mu pogoda i wszystko.
Ja już mam taką technikę, że mijam te kropelki i na nas nic nie leci.
Tak jest, on jest...
Ty, coś tu się stanęło. Tam powinno się płynąć.
Coś jest... To jest chyba ta chyba ta. Ślepy zaułek! Ja pierdyka!
Ślepa za dupie.
O.
Jaka tam skręciła.
Dobra. Wyszliśmy z tego.
Wychodzimy. O, coraz gorzej.
Jest dobrze. Po lewej wyspa. Niebo ciemne na razie. Nie widzę oznak poprawy.
Ale to nic.
<laughs> Ja pierdykam. O kur...
O!
Normalnie jak te ogórki kiszone.
A nie. Jakieś wycieraczki na oczy, proszę.
No jeszcze ktoś dzwoni. Dobra, daj spokój, człowieku. Kto tam dzwoni?
O.
Weź, zabierz mi ktoś dzwoni.
Jak przetrwać ulewę?
Tak jest.
Trzeba płynąć przy brzegu. Wtedy jest trochę, przynajmniej wydaje się trochę przyjemniej.
<laughs>
<laughs>
Wydaje się.
Żeby nie było, to nie my ją utukliśmy.
<laughs>
Ona chciała tu płynąć sobie też kajakiem i wypadła chyba z kajaka.
Tak jest. Po prostu nie założyła kamizelki. Jak kończą głupie kury? <laughs>
Albo lis ją porwał i się lis utopił. Druga wersja. O, jak fajnie.
No.
Zdobywamy kolejny most.
Jest kolejny most przed nami.
Zostanie nam jeszcze jeden. Jeszcze tylko 2,5 godziny wiosłowania. I jesteśmy na miejscu. Hurra! <laughs> Powiedz hurra!
Wszystko jest, hurra, hurra, hurra. Hip, hip, hurra. Cały czas prysznic, no nie, tralala, mydełko fa.
O, ładny most, ładny. O, tutaj są rury takie prysznicowe. Jakby komuś było mało wody, to może sobie skorzystać z prysznica.
Może się trochę orzeźwić.
Haha. Bramka numer 2.
Tak jest.
Jeszcze jedna.
Zaliczone.
Jeszcze jedna.
Na duże.
I w domu.
Poziom wody poszedł w górę. Ludziom przygody.
Nie, tamto jest ten skrót właśnie, zawalony. O, wypływamy tutaj na nieznane wody.
Polska Amazonka.
O, dobiliśmy do brzegu. Chyba Wisła płynie, Wisła płynie.
Tak jest.
Kaczuszki. Jest most, trzeci wielki most.
O! A tam wędkarz! Kłusownik!
Kłusownik wysadza most, podkłada ładunki.
Tak jest.
Tylko tego z łódką nie wpłyń.
Tego trochę więcej, nie?
No, spory most. Wiosłuj, wiosłuj. <laughs>
Jest tam.
Rybka lubi pływać.
Tak, i ona tutaj też rozwidla, nie? Wiara! O.
<laughs>
Nerwy.
Prysznice. Darmowe prysznice.
A, bo tam jest rozwidlenie jakieś tam, nie?
I kolejny most.
Tam jest ten ślepy chyba zaułek, dobra, widzisz?
Trzeci most zdobyty. Co jest?
Tam jest chyba ten ślepy zaułek.
No tu, nie, tu mamy płynąć.
Ale nie, tam, po prawej stronie był.
Tam po prawej?
No.
Nie, tam to byśmy wpłynęli w Wisłę i byśmy Wisłą pruli i minęlibyśmy przystań.
No mówię, no.
O ja, czapla. Płyniemy do czapli?
No i do czapki. Tam jest, no.
No.
Powolutku podejdziemy. Wytrzymałeś się trochę. <laughs> Oj, po operacji czapka.
Pofrunęła.
To są tchórzliwe bardzo, nie?
O!
Będziesz się jeszcze zatrzymać. Jest?
Ciekawa sytuacja. Jesteśmy na środku i utknęliśmy.
No.
Przejaśnia się.
Jest!
Do mety dopłyniemy i słońce wyjdzie.
Jest dobrze.
W nagrodę za osiągnięcie. Ale woda cieplutka.
No właśnie.
Zaraz się wykąpać będzie trzeba. Paruje woda. Ale ładnie.
O kur...
Dawaj, pod drzewo.
Oj, pod drzewo, dawaj.
O, ptaszek.
Teszyk.
Pod drzewo. Dawaj, żeby nie w krzoki.
Drzewo. O, pada znowu, widzisz? Mówiłem.
Znowu pada.
Ej. A już tak było fajnie.
Gdzie my jesteśmy? Ty. Ten gościu się na nas patrzy.
Gość nas śledzi, tak. A nie.
On jest jakiś podejrzany.
Widziałeś? On przesunął się na brzegu.
On jest jakiś podejrzany typ.
No.
On coś tam robi, jakieś szemrane rzeczy.
No. To jest tak zwany szmuglarz.
Nawet nam nie odpowiedział. Chyba nie jest Polakiem.
No. To jest zrobione.
No, bardzo ładny odcinek trasy.
O, jadą kolejni.
Spokój, cisza.
Mhm.
To jest to. I teraz można się wyciszyć, odpocząć, posłuchać ptaszków.
Jedziemy, przystań końcowa. O, nie chce nas puszczać.
Dobiliśmy do mety, jest, jest.
Jest UFO.
Dawaj. Wiosłuj.
Jedziemy ostro.
Musi być ten dźwięk.
Na pełnym ty.
Cyk.
Jest, poszli. Przystań u Janusza.
Wysiadaj.
Przystań u Janusza.
O, jak fajnie.
Ale cieplutka woda.
O, jaka cieplutka. No, żebym się tu nie utopił zaraz. <laughs>
Spokojnie. O.
O, jak super.
O, jest. Wejście.
Idziemy, wejście pod górę, ostatnie wejście.
Ostatnie podejście.
Idziemy się grzać.
<laughs>
<laughs> Teraz trzeba się dobrze rozgrzać.
Delikatna 50.
Ostatnie pożegnanie.
O, z traktorem.
Na razie.
<laughs> Dobra, traktor.